Zapraszam Was na stronkę csgoskins.com, gdzie możecie otwierać przeróżne skrzynki ze skinami do Counter-Strike'a oraz do użycia mojego kodu promocyjnego MATHEO. Wszystkie linki do stronki znajdziecie w opisie. Serdecznie polecam.
Zeszły górą raz.
Patrzę CT.
Raczej trzech będzie.
I nad daszek daję.
Trójka! Ślepy jestem.
Szpula.
Flesza będą sprawdzać.
Szpula, szpula.
Po headzie szpula.
Trójka jeden cały czas.
Trójka ciągle.
Szpula cały czas. Chyba po headzie.
Szpula leży, szpula leży.
Trójka leży. Trójka leży.
Brawo.
CT już.
Jeszcze jeden szpula.
Zostaje banan.
Ja się walę z nimi.
Ja idę na ciemnie.
Szpula leży.
Ruiny do ciebie.
CT.
Leży.
Od pleców nie ma chyba.
Dobra, kurwa, go pick.
Jest CT. Nice, szpero.
Świetnie.
Wysadzam szpulę. Bejtuję trochę.
Jeden CT.
CT1 był.
Jeden.
Musisz zabić z BS-a ich.
Bus daszek był jeden. Dwóch mid, dwóch mid.
Jeszcze CT, jeszcze CT był.
Może weź. CT.
I dwóch mid było.
Nice.
Dawaj, twoja kolej.
Zero ma. Nice.
Shit.
Ej.
Ale ty kurwa kręcisz, nie? Może na trójkę i tyle.
To ja CT zostanę.
Banan, banan coś.
Wysadzili.
Wsadzili banan.
My zachodzimy.
Banan biegną. Banan 4. Ślepy jestem.
Zachodzimy.
To może być nice.
Jeszcze dwóch, jeszcze dwóch, jeszcze dwóch.
Ja przechodzę ruiny.
Dawaj na pełnej, dawaj na pełnej.
A, wjechali już. Jeden blisko ruiny.
Trzech ruiny! I kładzie. Bombę zabijcie, kurwa!
O, nie, ej, ja go nie widziałem! Rampa.
Ja jestem w domku.
Ja banan.
Kurwa. Korci mnie pobronić, ale czuję, że ktoś patrzy.
Czekam w smogu na bananie.
Uj, próbuję zajebać. Nice.
Musisz przeżyć biały.
Jeszcze jeden jest. Rampa, nie idzie banan, nie idzie banan, on jest na rampie ciągle.
Pompa lewo leży.
On chyba patrzył plecy w ogóle sobie. Nice. Nice.
Nice, szpero.
Pierdolę, 5 na 2, nie?
No kurwa, już się bałem, nie? Że znowu odjebie.
Ja jebie.
Po lewej.
Nice.
Nice.
Ja pierdolę.
Nie no, Disney Channel.
Ładnego Johna dostałem. I standard piknął.
Standard leży. Za psem leży.
Standard leży.
Nice. Ostatni nie wiem, mam 0.
Podjechać.
Może być blisko nawet.
Zagraj pierwszy szpero.
Tak, ja go sprawdzam.
Poczekaj.
W sensie, no tutaj spróbuję czaić go na blisko. Nie widzę go.
SK nie ma. Ej, wejdę na psa, dotnij bombę zaraz.
Tam, muszę już.
Szpero ma zaraz na czas.
Chuj, broję.
Dół.
Dół, dół.
Nice.
Nice, brawo.
Flash, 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 flash.
Zamek sprawdzali.
No to flesza daję. Poszedł.
Jeden z respa dawał flesza nad nogę.
Zajęli zamek.
Elka.
O, leży przez ścianę. <laughs> Czemu na streamach tylko takie rzeczy wychodzą?
Może góra wychodzić.
Co mam zrobić?
Raczej Elkę. Elkę trzy.
Mogli wyjść z Elki, mogli wyjść.
No właśnie.
Resp 0. No, ty mnie zabijesz.
Ty robisz, kurwa.
Nie, nie widzę cię. Jest.
Coraz mniej, kurwa, już chcę nie być. Co jest, kurwa?
Weź.
No mi już działa.
Nie wiem, gdzie jest.
W drabie mam gościa.
Proszę.
Wjechał LK, LK?
O kurwa.
Nie widziałem. Daję smoła do lewej od razu.
Na 6.
Masz flesza biały?
A. Prawo.
Sniper leży. Czekaj, dawaj, dawaj, dawaj,
Był sandwich.
Na 6
dawaj.
Czekaj, leci do
jeszcze gość był.
Sandwich jest, pali
Sandwich
szóstkę uważaj.
się.
podjeżdża lob.
Leży.
Zamek skrócił. I draba chyba dwóch, not sure.
Podraba.
Pikuję drabę. Dwóch żyje.
Nie, sorry.
Leży draba.
Nie wiem, hold gdzieś? Stary gdzieś, no.
Stary BS, no.
Ta, stary BS gdzieś.
Albo za BS-em, uważaj.
Fleszuję tam, uważaj.
Może być w besie nawet na hama.
Ja kładę fera.
Na aferę.
Jest, podchodzi mi.
Jest.
Nice.
No ten, co w drabę wszedł, poszedł do Elki, sorry.
Dobry jestem.
Spoko. Luzik, arrebuzik. Rampa, rampa, rampa.
Mogę zakonek.
Rampa.
Trzech.
Pojedę po skaucie, trzech rampa.
I domek jeszcze.
Fleszuję. Fleszuję nad ławkę. Daj się. Domek. Jeden po skaucie jeszcze.
Domek jeszcze, domek jeszcze.
Domek i sandwich chyba.
Domek i rampa.
Schowaj się.
Tetris, Tetris się.
Aj.
Brawo, kurwa.
Zaraz, może jak smoku to rip.
Nie, bo nad ławkę daję flash.
Standard! Jeszcze standard obity!
Ja znów plecy robię.
Patrzę connect teraz.
Gdzie pan?
Domek.
I ladder.
Nad literę słyszałem.
Rampa?
Gala jeden.
Powiem balkon.
Przyjmuję mid.
Nic nie wyskoczyło.
Nie ma, nie ma, to fake na razie.
Under, connect, connect. Biegają connect na pełnej.
Ja pierdolę.
Jeszcze domek.
Nie no, kurwa.
I Under schodzi.
To już jest pod łącznikiem gdzieś.
Rampa jeden.
Weźmiesz B może z łupą?
Jeszcze raz.
Palę domeka.
Chodź B teraz z łupą.
Dobra.
Co rundę przez smoka tutaj wychodzi jak coś.
Dwóch było mid.
Tak, tak, tak.
Leży jeden łącznik. Rampa. Rampa prawej.
Bomba jest.
Okno, minus 50 wychodzi.
Okno ostatnie.
Patrzę dżungla.
Dżungla raczej. Brawo.
Mak ja. Jeszcze Tetris.
Wracam to.
Smokowuję jakoś przed nas, kurwa, na ławkę.
Dwóch Tetris wyszło.
Fleszuję nad ławkę. Jeszcze raz fleszuję. Schody dojechał, jestem. Łącznik. A popadł schody.
Mhm.
Drabinka.
Wychodzę z rampy.
A jestem z tobą.
Dwóch rampa, dwóch rampa.
A, ty też tu jesteś.
To trzecha raczej.
Przechają.
Leży do okno. Ja fejkuję, że wchodzę tam.
To ten z dżungli.
Nie wiem, dwóch blisko rampa jeszcze było.
Gdzie? Pójdziemy B, co? Galop zaraz.
No już, no czekam na was.
Biały nikuja nie zrobił.
Łącznik leży. Co u białego jest?
Nic na końcu mapy, nie?
On jest przy
A, gdzieś.
On to rampa
A i ma.
Co u białego jest?
zabijał mnie chyba.
No biały wali pokój.
Ja pierdolę. Jest za BS-em.
Jest bomba na galę.
One tap, kurwa.
Palę okno. A łącznik.
Się tam wyjdziemy na szybcie domek.
Konek tu. Po lewej konek.
Ja pierdolę.
Nie wiem, czy nie jeszcze jeden, ty.
Gra mnie oszukała ogólnie.
Blisko.
Wchodzi przez słomę?
Mleko. Co to kurwa po lewej jest? Cały czas. Leży.
Jeszcze jeden tu był, bo spalił szpera.
To może być dżungla.
Gdzieś tam był.
Rampa!
Rampa jest rampa.
Rampa, rampa. Rampa ostatnia.
Rampa.
Czekam na ciebie.
Tetris. Daj mu flesza i koniec.
Fleszuję ci pod Tetris, znaczy pod standard.
Dawaj.
Poleciał, widzi go.
Nice. A tam się zbierałem za stóweczkę. Mogę podchodzić? Jeden był w drabie na pewno. Chuj, ja skracam Elkę dalej. Zostań bez ryzykuj. No mogą jedynie od nogi.
CT leży.
No za nogi śpi, to sam, tak.
B chciał zachodzić. Smok na B kolejny. Będę sprayował Dora.
Jeden jest obity w chuj.
Jeszcze jeden jest.
Szpero już zachodzi.
Na pewno wyszedł jeden.
No wszedł na pewno.
Zabiję bombę raczej. Bomba leży?
Bomba leży, czas, czas, czas.
On gdzieś pod górą był chyba. Góra!
To snajper, brawo.
Brawo, nice Zero.
Brawo.
Super.
Nice to.
Ściana.
Cofa elektryk. Elektryk jest. Do BS-a cofa chyba.
Dziwne, że nie dostał.
Słyszę to.
To nie on.
Drugi, trzeci CT chyba tupnął.
Ta, C, T, C, T, no.
Mógł być, może być wszędzie w sumie już.
Bomby nie ma raczej. Nie wiem.
Nie broi, dół pobiegł.
Dół podjechał.
Nie broni!
Brawo.
Brawo KP.
Ach, ten słoma. Po lewej.
Dojdź to, dojdź to!
Draba leży.
I sandwich był,
Ściana leży.
Leży od noga.
sandwich.
Nice.
Na szóste, na szóste!
Na 6.
Padł.
Wyskoczył kanapka.
Smokuję jaskę.
A zabiliście go chyba.
Nie,
5, 6, nie.
Jest!
nie, jestem. Gniazdo!
Ja reload.
Mógł zejść pod.
Się dzieje. Nie, jest gniazdo cały czas.
Mleko mam. Bez chyba, bez. Bez dwóch, dwóch, dwóch za BS-em.
Na S.
Czekaj, MTW.
Jeszcze jeden na pewno.
Nice.
W B się gdzieś. Fleszuję raz.
Ślep flesze, ślep jestem.
Jest Coldzera,
Na stary, cold.
Stary BS?
Coldzera.
Piknij go, Szpero, piknij go imo.
BS.
Nice.
Nice, kurwa, ekstra.
Brawo. Wyskoczył Olof.
Patrzę sandwich.
Jest Olof, jest Olof.
B, B, B.
Flash dał.
Góra.
Dobra,
Olof leży, Olof leży, Olof.
Góra, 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 trzech.
celowałem się.
Razem.
Poszło, pobiegli. Trzy góra.
Nie trafiłem, góra. Po skaucie.
Bez już, bez już.
Dwóch po skaucie.
Są w B-sie.
Summit,
Brawo.
Po skaucie.
summit, summit, summit.
Patrzę sami.
Za...
Trzeci po skaucie.
Góra leży.
Jeszcze po skaucie jeden chyba.
Dół mnie strzela.
Zabiliście summit?
Wyjeb się ktoś.
Ja się wyjebię. On w besie.
Dobra.
Tak musimy przekupić te skauty.
Brawo.
Trzymaj mi górę.
Dół, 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 weszli.
Do, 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 do.
Trzech góra.
Mogą chodnik podjeżdżać.
Nice.
I za psem. Za psem leży, góra byli.
Góra. Góra.
Teraz mógł pójść starym powoli.
Bomba była L-ka jak coś. 20 sekund temu.
<clears throat> 10 sekund.
No się z B, kurwa.
Ty no B nie widzę. Może na B się już.
Wyjebało ich, są na lanie, ty.
Aha, no to zajebiście. No tak, wyjebało ich.
Nice, kurwa, zajebista runda.
Jeszcze AWP mam.
Uuu. Ej, dajemy pauzę, czy jebać
Ja.
Da, dajmy, dajmy.
to?
Dajmy ich, dajmy.
Trzeba ty, no jak? Gasili. Mogli wyjść, mogli wyjść.
To tak, tak.
Nic B nie ma.
Jeszcze dwóch, jeszcze dwóch. Jeszcze dwóch, jeszcze dwóch jest za szóstką.
Za 6, za 6, dwóch!
Idę linia.
Za elektrykiem i na szóstce teraz.
Ja MTW. Szóstka śpi bomba.
I elektryk jeszcze.
Elektryk, a drugi nie wiadomo, nie? Pewnie AWP LK, kurwa.
Pod nogę się.
I elektryk był.
Nie widzę go. Ej, smoke elektryk to wasz?
Weź jest?
Na drabę dał.
Nice, wynio.
No, żebyś widział to
Mynio, hehe, XP.
Możesz na czas pograć i zabić jednego.
Wiedział mnie. Sandwich jest, BS i MTW.
Dobra.
Krótka.
Traba, traba. Ten tu.
Aha. Spróbuj nie zginąć.
No.
Może jeszcze coś się uda. Jest Olaf chyba. O.
No co jest, kurwa?
Aha.
Co nie no, to bez przesady.
Nie, piszemy, że chcemy wynik znowu nowy.
Teraz to już chuj, nie?
O teraz to się wkurwiłem na przykład.
Nie, pisz do admina.
Nie no, pisz do admina. Jest heaven.
Za 6.
Musicie bombę podłożyć.
Dwóch, dwóch za BS. Pod Meliną i Colt.
Weź się, za piątką jest.
Kałacha masz gdzieś szpero obok siebie.
Leży jeden, blisko.
Stary bez Jeska.
SK. SK wyszła. Snajper?
Nice, biały.
Nice.
O kurwa!
Nice.
Brawo.
Rzucam AWP.
Zajebiście. Chuj dalej, nie wiem, że przeszedłem. Wychodzę mu na ryj. Leży B.
Brawo. Go.
Nice, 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 nice.
Ja
Zasmokowałem.
Paletkę coś tam.
trzymam plecy, bo był krótki.
Dobra. Będę kładł bombę.
Mogli wyjść.
Możesz dojść tam, Mynio, mam Galila, wezmę to, wezmę to, wezmę to.
Się uda. Kładę.
Prawy korytarz jest.
Gdzie mogą być?
Brawo,
Tak,
Palę za trójkę. Pala.
prawy korytarz. I lewy snajper.
Proszę właśnie.
Nie wyjdzie z lewego na razie.
Weszuję prawy korytarz.
Leży na trójce. Snajper chyba.
Ja pod smokiem. Za dwójką, olej.
Za oilem, za oilem.
Bo dwóch tam macie raczej.
Nie. I za oilem ostatni gdzieś.
Obity trochę jest.
Nice, tapczan.
Nice, kurwa. To chyba jest, no.
I długa.
I drugi długa.
Wyszuję nad bank do prawej. Nie widzę na blisko słod.
Może być...
Prawy headshot i long był.
Donica.
Paka na nas, kurwa.
Ty.
Smokowałem long.
Patrz mu longa.
Ten P9? Na blisko. Podchodzi się z prawej.
Nice.
Nice.
Baby. O, fleszuję banan raz.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Weszuję banan.
Poszedł flash.
Weszuję banan jeszcze raz, uważaj.
Jebie mi fejkiem.
Ty białym jest. Sandwich, sandwich.
Leży jeden.
Nie.
O.
Ślepy jestem.
I banan, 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 banan.
Leży.
Nie wiem, flashował?
No mówię, oni
Patrzę long. On flashował chyba.
Chyba ta.
nic innego nie wymyślą.
Ja raszuję longiem.
Nie mamy granatów. Wchodzimy na heady, panowie.
Long czysty, no na heady.
Jak
No chuj, ta.
Rozbiegnijmy się.
liquid, kurwa.
Olof.
Olof, leży Olof.
Schody!
Płot leży i BS chyba.
Płot jeszcze. Płot leży.
Już, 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 już,
Jeszcze schody.
Nie, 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 czysto.
spokojnie, spokojnie.
Schody jeszcze jeden.
I am bank.
Schody.
Schody.
Paka jest na banan, ja obiegam.
Plecy raczej drugi.
Cofam, jest schody.
Albo chuj, zostaje na długiej. Nie patrzę ci nic, schowaj się może w banku.
Może być blisko już.
Uważaj plecy.
Leży. I schody ostatni.
No i git. Możemy piknąć, albo wyjechać na niego.
Albo bank mi obszedł. Raczej bank. Na bank wychylmy. Go.
Patrzę bank, patrzę bank.
Wyszedł.
Olof.
Kurwa.
Trzy kule.
<laughs>
O, <laughs>
Easy klaczyk.
Pięknie, pięknie.
Brawa.
Prawie strolowałem, kurwa.
Masz flash do lewej?
Nie mam.
Ciągę Feniks.
Tak, mam, leci.
Dobra, kurwa. Płot leży.
<laughs> Nie da się na tym losie strzelać, mam 10 w tym momencie. Kible.
Wow. Banan.
Nice. To nie? Bo wychodził przeważnie.
Może.
Buja. Dobra, piąteczki. Go.
Nas Bymas rozjebie, ale nas Bymas rozkurwi, co?
No i raczej agresja będzie.
100%.
Nie znam gościa, po tej meczu go poznam.
<laughs> I będziesz pamiętał na zawsze go.
Znaczy nie chcesz go poznać ogólnie. Wyskoczył za 6.
Wyskoczył, wyskoczył.
Olof i pewnie od nogę będzie.
Uwaga od nogę.
Patrzę drabę z desa.
Od nogę.
Jest cały czas Olof.
Trzech od nogę lecą, uwaga.
I draba raczej będzie.
I Olof jeden.
Ej, ty, bolec!
Skoku dostałem.
Tak, wszędzie.
Bas.
Ci patrzę krótko.
Wyszli raczej.
Ślepy jestem. Palę standard.
Blokuję krót.
Góra!
Uwaga, chodnik.
Leży góra. Nie widzę chodnika.
Więcej, więcej, więcej.
Dwóch bez. Nice.
O, ładnie.
Spaliłeś.
Ty.
Drabina.
Widziałem go!
Ej, widziałeś go! 5, 6, 5!
Nice.
Od noga czysta.
Nad drabiną jeden.
Śpi od noga.
Nice.
To jest lurker z odnogi. Nie, od noga spalił.
Jeden był w drabinie.
Czeka do Elki, ja go zabijam raczej.
Smokuję dół.
Ja łapię drabę.
Gram za smokiem.
To ten z odnogi, tak?
Nie.
Nie, to jest chyba ten zdrowy.
Nie?
To jestem zdrowy, tak.
Tak.
Od noga jeden.
Nie, nie.
Wytupnął.
To ja cofam.
To weź dół po prostu.
Chyba.
Wyszedł od noga raczej białą.
Albo dobra, cofnij.
Idea, idea.
Mógł wyjść od noga.
Leży. Słyszyję w górę. 2, 2.
Plecy macie?
Za dwójką Jeska.
ISK.
Plec leży.
Paka standard.
Wyjął was dwóch.
Mamy lipę. No niestety.
Palę, ja mam palaka jeszcze.
No.
Jak rzucę palaka, to wybiegam.
To ja też wybiegnę. Dali niestety. Ten... Bomba broi, nie broi.
Nie
Nie broi!
Nie broi.
braj, nie braj!
Nie broi, nie
Nie broi, nie broi!
Nie broi.
broi.
Pod tobą, Sapczyn.
Pod tobą jest.
Zajebiście.
Nice.
Git, kurwa.
Palił od noga.
Mogą przejmować, ślepy jest. Chciałem cofnąć.
Damy?
Czekajcie, flashnę teraz.
On go.
Dwóch Helkę na blisko.
Proszę.
Ja fleszuję raz.
Był piątka i pod piątką.
Pronax.
Olof.
Leko ma raczej.
Tak.
Miał.
Sandwich.
Sandwich 1 HP.
GG.